Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszej wideorecenzji zrecenzuję grzyb, który możecie spotkać w technikum i jest to dosyć popularny temat. Jak widzicie, jesteśmy w sali numer dwadzieścia osiem i jest tutaj główny bohater, czyli grzyb. Znajduje się tutaj na suficie i tam na rogu połączenia ściany i sufitu.
Zrobię, zrobię zbliżenie.
Widzicie, macie teraz zbliżenie. Yy, ma jakoś on metr na półtorej metra, nie wiem, nachodzi na sufit, na ścianę i na sufit. Jest dosyć ciemny, więc widać, że jest starszy od tego, który znajduje się tutaj na suficie. On ma dwa metry na metr i widzicie, ma takie kółka, tworzy i tutaj takie czarne plamki. Tak wygląda właśnie grzyb. Podejdźmy jeszcze do tamtego. No, jest to taki typowy grzyb, który możecie mieć w domu. No, jak widzicie, tutaj w szkole jest. Widzicie, jest on duży, nawet więcej, on ma dwa metry na metr. Jezus Maria, on jest gigantyczny. Możecie zastanawiać się, dlaczego taki grzyb jest w szkole. Otóż odpowiadam na pytanie. Przyczyną pojawienia się grzyba zazwyczaj jest słaba przepływność powietrza. Czyli kiedy nie były prowadzone lekcje, szkoła nie była ogrzewana, ani nic, chociaż było lato. I zbierała się wilgoć, jak widzicie, tu jest sufit, więc tu już jest blisko dach. Blisko dach szkoły, więc tu zbiera się wilgoć i właśnie takie rzeczy się tworzą. Więc to jest grzyb, który możecie spotkać w sali numer dwadzieścia osiem. Jest to chyba najpopularniejszy grzyb. A drugim grzybem jest grzyb w toalecie, do którego zaraz przejdziemy. Więc jesteśmy już w toalecie na drugim piętrze. Jak widzicie, jest tutaj duży pogłos, nie wiem, czy to słychać, nieważne. Ale główny cel podróży to znajduje się tam, w kącie, w rogu. Jest to grzyb. Widać, że on jest już po jakichś przejściach. Widać, że ściana była odmalowywana, yy, rozkuwana, czyli widać, że były tu chyba robione lekcje praktyczne technika grzybiarza, czyli sadzanie grzyba. Yy, grzyb na drugim piętrze, widać, nadal są jego ślady, ale jakby główne części, te czarne plamy w miejscach, gdzie powinny być, są rozkute, jakby ktoś chciał go wyeliminować, ale nieudolnie, ponieważ przecież ten grzyb jest na całej szerokości, długości.
A to nie jest... Yy, ślad, to nie są ślady od sadzania tego grzyba, tak jak są pączki i one mają taką <laughs> dziurę.
No właśnie mówiłem, że tu są prowadzone zajęcia praktyczne z, z profilu technik grzybiarz, sadzanie grzyba. Tutaj widać, widać, to jest przygotowane. Proszę zobaczyć. Widzimy, ewidentnie tu było odmalowywane, tu, tu, tam, skuwane. To jest chyba faktycznie technik grzybiarz i niestety w sposób niekontrolowany przedostał się do sali od polskiego. Jest to niesamowite. Więc przejdźmy do podsumowania. Szymonie, grzyb w szkole. Polecasz?
Nie.
Dlaczego?
Śmierdzi strasznie.
Właśnie to jest jedynym minusem grzyba. Bo smak, smakuje bardzo dobrze grzyb. Taki tutaj jest, to jest bardzo dobry grzyb generalnie, ale ja to zauważyłem na lekcjach polskiego, że on wywołuje problemy z żołądkiem, tutaj jest żołądek gdzieś, nie wiem gdzie, yy, problemy żołądkowe, ze skupieniem, bóle głowy i ja to doświadczyłem na polskim, więc to, co pisali w internecie, to jest prawda. No dobrze, więc to była moja relacja i wideorecenzja grzyba ze szkoły Technikum Polna. Jest on fajny, ale szkodliwy, więc nie fajny. Więc to tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Czego tutaj szukasz?
Poszukuję ambientu. Kibla, echa.
Po co?
Zobacz.
Dziękujemy. Dziękujemy za to przedstawienie, więc dokończę o tym grzybie.